Dzień dobry, nazywam się Kasia Bulicz-Kasprzak. Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na trawniku przed Biblioteką Miejską w Sulejówku. Piękna przedwojenna willa. Mamy nadzieję, że wkrótce zostanie wyremontowana, że to miejsce dostanie takiego blasku, na jaki zasługuje. Ale otoczenie jest bardzo ładne, bardzo sympatyczne miejsce tutaj na górze w bibliotece na poddaszu. Za chwilę odbędą się warsztaty. To są warsztaty literackie, warsztaty kreatywnego pisania, jak kto lubi, tak to nazwijmy. Tegoroczne warsztaty będą skoncentrowane wokół postaci kobiecej. To uczestnicy zdecydują, którą z ważnych dla Sulejówka pań, czyli czy Aleksandrę Szczerbińską, Piłsudską, czy Zofię Moraczewską wybiorą jako osobę, o której będą tworzyć opowiadania. Chcemy udowodnić, że branie tego samego materiału wyjściowego powoduje, wcale nie powoduje tego, że powstają takie same opowiadania, że te opowiadania będą się różnić, bo każdy z uczestników przepuści ten materiał przez swoją wrażliwość, swój ogląd świata, swoje poglądy. Jestem bardzo ciekawa, co wyjdzie. Warsztaty już w zasadzie za chwilę.